Ajaj, krumejcik. No niestety. No i światła. Dobra, to chyba nie pójdę do światła, chyba że ktoś mnie zabije. Nie. Czarny, o aj, zabija mnie. Niestety. Co on będzie robił? Mariusz go zauważył. Oj, oj.
Chciałbym powiedzieć, że Siorb biegł od strony, gdzie było ciało, więc to jest Siorb.
Tak, to siorbu. E, nie, nie ja, ja biegłem z Shieldsów do ciebie.
E, ja byłem, e, ja byłem e, w, w, w węże.
Siorb. Mariusz strzelał, Mariusz strzelał. Znaczy, no strzelał.
No, no strzelałem, więc to jesteś ty.
No, siorb.
G G.
Nice.
I Q T?
Ajajaj, znowu krumejcik. Ale dziwnie się grałem w cztery osoby, bo ponieważ tu chodzicie we dwójkę, jedna osoba zabija, już wiecie, kto to jest. Zabić. Bez piętnaście kul. E, gasić światła, żeby było no, stać przy ciele, a ktoś przyjdzie, to go zabijać. To jest moja taktyka. Ja jej będę chyba używał tak do końca. Fix, podejrzany. Tak ktoś naprawił. Dead body reported.
Chciałbym tylko powiedzieć, że szedłem wyłączyć światło, ale zobaczyłem, że to Marcin idzie. A Wiktor był za, Mar- za Marcelem, więc Wiktor po raz drugi.
Ale ja byłem ja byłem ja byłem w adminie i robiłem swipe card.
Nie, ja nie światła.
No i tyle. Podajcie swoje lokacje.
Ja poszedłem wyłączać światło, ale um, zobaczyłem tam Wiktora i cofnąłem się, bo wiedziałem, że już, ja już naprawia, ja, ja już widziałem, że Wiktor naprawia, więc nie chciałem już, chciałem po prostu taski zrobić i, i ciało znalazłem ze storage'u.
Dobra. Ryzykuję, zaufam.
O Jezu. Właśnie coś tak podejrzenia miałem, ale... Czat jest impostorem! Tak! Chwila. Ja muszę to dobrze zrobić. Pójdę sobie tutaj, pofejkować download. Chwila, odpalę, odpalę reaktor. Hmm. Nikogo nie ma. Wąż rzeczny to jest, dobra. Kurczę, niech mi ten kill cooldown minie. trzy, dwa, jeden, dobra. Teraz po prostu muszę iść. Tu, tylko jak zgłoszę ciało, to jest po mnie. Tak naprawdę, bo zrobili reaktor. Jest tu się, dobra, wygrałem. Dobra, wygrałem.
X D.
Nice.
Uwaga, crewmate. Admin swipe card. Przepraszam za, za te dźwięki, jak słyszycie, ale <laughs> mam siostrę, ona coś się bawią, więc no.
Chciałbym tylko powiedzieć, że mam wyrzucenie śmieci, więc yy, chciałbym, żeby wszyscy poszli do storage'a.
Mieliśmy nie mówić, ale dobra. Zobaczymy. Aha. Oj. No chodź. O nie, coś mi się wydaje, że to będzie wąż rzeczny albo... No, wąż rzeczny albo Mariusz na pewno, bo on miał wyrzucenie śmieci. Wąż rzeczny mi się wydaje, ale... No, wyrzuć śmieci. No, wyrzucił. No nie, on za mną idzie. To jest złe. Wiedziałem. Masakra. Ale raczej Siorb będzie wiedział, że to ja. Że, <laughs> Boże, że to Mariox, ponieważ e, szedł ze mną Mariox. Oj, teraz tutaj Mariusz będzie kampił. Oj.
Gdzie ciało?
Znalazłem ciało w Silcach i chodziłem z Wiktorem i z Marcinem i ja poszedłem sobie do nawigacji i Wiktor został z Marcinem, więc
No to nie
nie mam, nie mam innego rozwiązania niż Wiktor, czyli Siorb. Czyli Siorb.
G G.
Nice. No w ogóle wkręcił.
X D.
Czemu zawsze ja?
Co chłop... Co chłop wkręcił. Dobra, impostorek. Może. Może mi się uda. Chwila, pójdę znowu do komunikacji, zrobić download. Odpalę teraz razem o dwa.
Go to medbay. Znowu, znowu mam śmieci, więc... Ej, go to medbay, go to medbay, go to...
Ojej.
Marcin, ja bym o dwa wyłączyła, nie? E, Marcin, podaj lokację swoją. Ja byłem w adminie, wyłączyłem o dwa.
Ja byłem... Ja właśnie...
E, Wiktor powiedział, że... Dobra, ja mam, ja mam ten e, mikrofon ten, więc ja mówię, e, Wiktor mówi, że ma śmieci, ja wyłączyłem o dwa, więc ja stawiam na ciebie.
Ja... Ale... Y, ja po prostu byłem przy O dwa i, O dwa i chciałem wyłączyć. Tam w O dwa. Więc dla mnie...
Um, trzy, dwa.
Dla mnie to jest... Dla mnie to jest yy, Mariox.
A dla ciebie, Wiktor? To było przewidywalne, że Marcin będzie.
Miałem Z W.
Tak czujesz, Marcin, że cię wyeliminowaliśmy.
Tak średnio. Dobra, crewmate. Trzy osoby? A dobra, trzy. Hmm. Mariox? On mnie zabije. On mnie zabije jak nic. Wiedziałem. To było przewid- To było przewidywalne.
W elektrykalu? Ciało.
Ja byłem...
Szedłem zgasić, yy, tak, mogę dochodzić?
Tak możesz.
Szedłem do, yy, szedłem do elektryka, yy, żeby włączyć światła i zobaczyłem ciało Marcina.
E, ja byłem, ja szedłem od Lower Engine.
No to mamy odpowiedź, że to jest Wiktor.
Nie, ja byłem w Navigation, robiłem zadanie. Według mnie to jest self-report.
A czemu byłeś w Navigation, kiedy były światła do naprawienia?
Właśnie. No to ja mam odpowiedź.
Choć mi się wydaje, patrz, bo ma, mi się wydaje, że to jest self-report, bo jeśli on był w nawigacji, a ciało było w elektrykalu,
Ale ja byłem y, światło zgasić i zobaczyłem ciało.
ale wiesz, że wentylacje nie prowadzą e, do nawigacji.
No nie wiem.
Chyba i by nie zdo...
Nie wiem, jak ty chcesz. Nie wiem, jak, jak ty chcesz, jak wolisz.
G G.
No to fajnie. Tak myślałem.
Czaty. Ja chcę impostora. Proszę. Impostor, dobra.
Bo tu Med Bay.
Mieliśmy się odzywać, ale po prostu on chce, żeby...
Chodź tu, Wiktor, do Medbaya. Tam spama.
Słuchajcie, muszę sobie...
Czysty jestem Marcin?
E, ty clear jesteś, bo widziałem.
Włączę reaktor i zrobię sobie alibi. Jak mam głowę.
To jest Wiktor, w elektrykalu było ciało i a z elektrykala wyszedł Marcin, ten Wiktor. To jest Wiktor Marcin.
Dobra.
Według, według mnie to jest Marcel, oskarża mnie za to, że ja byłem w...
Elektrykalu i zabiłeś i wyszedłeś kolejka korytarzem do mnie. No fajnie oskarżyli.
Drugiego, więc...
Dobra, ja na Wiktora głosuję, bo to jest. No.
Wygrałem.
Czemu opuścił?
Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Po prostu to było takie krótkie na cztery osoby.
Bo w ogóle opuścił, bo się zdenerwował.
No i co? Jest już osiemnasta dwadzieścia cztery.